Założyłem własną drużynę piłkarską Blur FC i postanowiliśmy zagrać w turnieju kompletnie bez przygotowań. Mamy za sobą dwa pierwsze mecze, które możecie zobaczyć w poprzednim odcinku, jednak dopiero teraz czeka nas prawdziwe wyzwanie, bo ten turniej wymknie się spod kontroli.
5 minut, słuchajcie, i gramy trzeci mecz. Nie wiem, jak ta drużyna gra w sumie. Dwie drużyny zostały. Sporting Zabrze, Lizbona i Golden Six.
Panowie, jest taki plan, robimy przewagę 2-0 i potem włażymy. Potem włażą amatorzy, czyli my, osoby amatorskie.
Ja mam świadomość, że jako bramkarz czasami podejmuję to ryzyko, że jak puszczę fleję, to będzie na mnie. No i jedną puściłem, Nie no, dostałem jedną.
Nie, ale to zasłoniętą miałeś przecież. Ta pierwsza to była zajebista brama przy słupku.
Pierwsza tak, ale ta druga była moja wina. Linia, brawo!
Tylko remis.
I kończysz! Brawo!
Druga minuta, słuchajcie, 1-0, dobrze, jest dobrze.
My z Jordanem nie gramy.
Dobrze, Krzysiu! Jakby dla kogo ta bramka? Jakby
Jakby wiadomo, że dla mnie, nie? Dla swojej bestii.
Kto strzelił? Brawo! Dobrze, Ostry!
Ostry!
8.
Michał ucieka czy?
Ucieka, Michał plecy!
Pięknie. Brawo! Chodź! Dobre!
Plecy, ucieka.
Aj! Krzysiu, zmianę daj! Niech se Tomo pogra. Tomo Aleksa.
Aleksa właśnie. Krzyczę dziwno, ja wiem.
Nie. Zostajesz.
Nie ma Nie pod bramką!
Rywal! Dobra zmiana!
Jana, chodźcie.
Chodź, Oskar, dawaj.
Ej, Tomo, daj zmianę.
3-2, 3-2, no odrobili troszkę, ale spokojnie. 5 minut, 5 minut, panowie!
Dla kogo była ta bramka?
Dla ciebie, kochanie.
O, masz szczęście.
Miłosna bramka.
Miłosna piątka.
Miłosna bramka to była. Ja po prostu sobie strzelam gdzie chcę. Chciałem w okienko i wiesz.
Nie widziałam. Zupełnie nie widziałam. Jakby
4-2, mamy to!
Ej, minuta ostatnia! 4-2 jest, tak? O! A, jakby to była brama, to by była akcja meczu, ty. O to chodzi, o to chodzi! No! Ja ale oni nie podają dzbanem. Naprawdę.
Brawo, Jordan!
Końcowa! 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 Ej, dobra, brawo! Koniec, brawo, mamy to! Mamy to, o to chodzi!
No właśnie.
Najfajniejsze jest to, że wyobraź sobie, że oni mogą potem mieć takie uczucie na przykład za kilka lat, że ej, my z nim graliśmy na Śląsku w piłę, stary, i on mnie poszył, a ty podnosisz złotą piłkę, stary, w tym momencie. Coś oni będą sobie tak myśleć wtedy.
No. To jest mocno, nie?
Kiedy mamy myśleć?
20:20, 22:20. Mamy przerwę teraz.
Pozdrawiam wszystkich widzów i fanki Kuby.
To co?
Ja piłkę przyjąłem przy tym trzecim centralnie na ryj. Centralnie na nos, mówię ja.
No ale dobra, ale to jak na mówię zadziałało. No. Ja ci wyrzucam, ten przyjmuję, chuj wie, czy na ryj, czy na nie, ale bramka jest.
Pół godziny przerwy mamy, lekko.
Kurde, takie dobre buciory, tyle lat pożyły. No zobacz.
Od tego kopa.
<laughs> A już takich dobrych nie produkują. Już takich nie ma, same takie gówno plastikowe. Takich nie dostanę nigdzie. Chyba że widzowie macie jakieś Nike Magista, Nike Magista. To odkupię. 42 trzecie.
Czuję, jakby mi płuca miały wypaść, stary, z ciała i nogi mnie tak bolą, jakbym miał nie postawić następnego kroku. Ale na luzie wygramy. To jest git.
Chcecie, żeby Wera grała w damskiej drużynie na Move Federation? Zostawiacie łapeczki w górę, 100 tysięcy łapek.
Kiedyś oboje zapomnieliście klucza, nie? I miał piła ze sobą i tak, czekał żeś 3 godziny na kogoś i Wera powiedziała, ty nauczysz mnie dookoła świata.
No. A to ona mnie uczyła.
On za ciebie.
O!
Ej, mamy mecze, dawaj, jedziemy.
Dobra.
Żyjemy, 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 żyjemy. Wchodzimy z pierwszego.
Dajcie 5 za
Jak będziemy kontrolować, gra reszta teraz, niech inni pograją.
Czy ja dla prezesa?
Tak, ruszajmy się, już żyjmy tym, żyjmy.
To jest dobrze bronisz, nie?
Gdzie?
Naprawdę.
Wiesz, gdzie mam kurtkę?
Zaimponowane.
W górę, 100 tysięcy łapek w górę i kolejny mecz. Będę grał w laczkach na kolejnym turnieju.
Mają luz.
Są troszkę agresywniejsze.
Oni preferują Premier League.
Oni chyba oglądali Move'a Team Gold.
Jak ktoś z was zostanie sfaulowany mocniej, to ja wchodzę.
No i wszystko!
Przypomnijmy, że trenujemy MMA od dłuższego czasu.
No właśnie, mamy przewagę. Zablokowałem jeden strzał i boli kostka coś, kurde. Niedobrze, niedobrze. Jordan! Brawo! Ekstra! Dobrze!
FC Blue!
FC Blue, ostry! Kurde, Jordan, ostry!
Tak jak ćwiczyliśmy, tak jak ćwiczyliśmy.
7 minut, 1-1. Do zrobienia, do wygrania. Musimy to wygrać. Sytuacja jest nieciekawa. Sytuacja jest nieciekawa. Musimy to wygrać. Niedobrze, 2-1. Ostry musi się odpalić, ostry musi się odpalić, na przykład teraz! Ah, niżej ostry, niżej, celniej, lepiej, szybciej, taniej, drożej.
Emocjonalnie rozp***ala. Przegrałem chyba!
Ja pierdzielę, ty.
Dobrze, Ulfi! Kurde, oni schodzą, po prostu i strzelają. Dobre, Jordan, do końca! O to chodzi.
No oni grają bardziej agresywnie.
Ej, ej, ej! Dawaj, ostry! Ulfi, łap takie piły, ej, to nie są trudne piły. To nie są trudne piły.
Po ziemi, nie? Oni dużo strzelają.
No. Oni nam dwie bramy z daleka coś załadowali.
No ale ta jedna ta była mocna, taka fajna była ta brama pierwsza.
No ta jedna to była mega dobra. Tomek, on jest twój! Ale się zagotował, ty. Zagotował się jak czajnik. Dawaj, ostry, próbuj!
To jest aptekarska dokładność sędziego.
Dobre. Wyjdźcie do gry.
Ryzykujcie!
Ja co tu się dzieje, ty? Ej! To była kosa akurat, to już była kosa.
Moje!
Dobra, dobra, ej, dobra.
Nie no kurwa, co to ma być? Widzieliście czy nie? Widzieliście czy nie? Widzieliście? Z pięści w twarz! Brawo! Brawo! Gówno gramy, no.
Dostajesz
Na ciebie. Nie kurwa na niego! A za co na niego?
Za co dla mnie?
Sędzio, ale to są żarty. A jak to stoi, ty?
Na lotne, chłopcy, na Na lotne.
Dobra, dawaj.
Dobra, ja już nie gram. Ile czasu? Stąd, ja to mam. Ja dostaję czerwoną do jakiejś...
Co, znowu? Mogę uczyć tych low kicków. Ja pierdolę. Za co? Za co, kurwa? Za co? Za loła! Trzeba grać fair play, to nie będzie wstydu. Mać, ja Dawaj! Dawaj! Masz to! Teraz! Uderz! Uderz!
Macie!
Tak się kaszle, kurwa!
Tak piłkę grasz? Podaj wynik! Ale weź, zachowuj się. Jak ty wiesz, jak zachowujesz się. Jakby ciebie tak faulowali, to a nie, czekaj, to ty faulowałeś! Wiesz, jak zachowujesz się. Spoko, spoko. Followersi.
Wiem, że wygramy? Tak, tak, nie my.
Ja pierdolę. Ale mocno, nie? Mega,
kurwa. To jak nie my, nie, Krzysiu?
Ale kogo, kurwa?
Ale to...
Ej, to prawie jak turniej Neymara, że myślałem, że będziemy grali w końcu 1 na 1, nie? A widzieliście, co się działo?
Stary, jak graliśmy na drugiej edycji w styczniu, to skończyło się tak, że był jeden na boisku, a wszystkich innych Jeden.
No, podobnie.
Mocno widzowie. Tego się nikt nie spodziewał. Ale my wierzyliśmy. Oni jeszcze nie wiedzą. Nie wiedzą.
Ale Krzysiu, co na bramce potem, co?
Krzysiu! Panie sędzio, super mecz. Super mecz, naprawdę.
To jest dobre, patrzcie, patrzcie. Ja tu
Dokończyli ten mecz, dwóch. Praktycznie, no z Justkiem, ale we dwóch dokończyli. Justek też miał swoje interwencje.
Mocno. Ej, dobra, teraz mamy dwa mecze przerwy, więc możemy chwilę odsapnąć.
Ej, ja tylko się obróciłem, a tu k***a cała chmara czerwonych, nie?
Ja właśnie nie! Jestem 10 metrów z tyłu, bo już nie mam siły iść, a tam kurwa 40 osób na siebie.
Sędzia jest na nas ostro też wkurwiony, będzie nam sędziował nie dla nas jak coś, nie? Bo on już drugi mecz nas uspokaja, nie? Jak coś.
Ten sędzia to k***a idzie nam tak na rękę tyle razy. Gdyby nie on, to my nas nie ma wszystkich.
Aleksa gadał, że już nas mówią, że jesteśmy cwaniaczki i tam jakieś ziomki.
Ale nie, bo zaczęło się od tego, że oni powoli zaczęli mnie gdzieś tam przepychać.
No można, ale można. No to, ale to dostałem od ciebie chyba. No nie?
No to po prostu musicie oddać. To nie jest śmieszne.
Nie, sorry, my też. W imieniu grupy, bo oni się nie przyznają.
Takie rzeczy tylko nasza drużyna. FC Blue, ewentualnie Team Boxdel.
Jeżeli chcecie kolejny turniej w naszym wykonaniu, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę i subika teraz, nie? Bo inaczej nie będzie.
No nie będzie, nie będzie. Nie będzie.
Jak nie klikniecie teraz, to nie będzie turnieju.
25 tysięcy łapek w górę musicie wbić po tym materiale, nie?
A to jest takie potężne materiały, że musi być.
Pamiętajcie, to nie jest pay-per-view, to jest za darmo. Tylko subskrybujcie kanał i klikacie łapkę w górę.
Subskrybujcie, skurwy!
Wolfie, co wyłapał! Kurde, no bardzo się boję tego meczu, bo to będzie najtrudniejszy mecz na tym turnieju.